Siema, ja jestem Sznycelinioo, a dzisiaj mam dla was konkurs na M cztery A jeden S cyrex. Zapraszam do oglądania. Jak wiecie, jestem blisko granicy tysiąca pięciuset subów, więc ro-, dlatego jest ten konkurs i oczywiście organizuję go z Saskiem, a więcej będziecie mieli w dalszej części filmu, a teraz lecimy z zasadami, żeby brać udział. Pierwszą zasadą to zasubskrybowanie mojego kanału, danie dzwoneczka oraz zasubskrybowanie Saska, u którego będzie dalsza część. Kolejną rzeczą, jaką musicie zrobić, to skomentować ten film i napisać, jakie odcinki chcecie, żebym dodawał na kanał, plus trade link. Żeby wygrać u mnie M cztery, musicie wziąć również udział w konkursie u Saska. Musicie również dołączyć do tego to Discorda, który jest na moim kanale oraz będzie też w opisie tego filmu. Ostatnią rzeczą, jaką musicie zrobić, to zaproszenie pięciu lub więcej osób do mojego konkursu. Im więcej zaprosicie osób, tym większa szansa na wygranie. I wysyłacie tutaj na tym kanale screeny, że wysłaliście im linka do mojego filmu. Wyniki będą siódmego listopada na live'ie w sobotę. Życzę powodzenia i do zobaczenia na live'ie. Elo.